Żeby przyspieszyć rozdzielanie zadań w naszej organizacji, wdrożyliśmy sobie asystenta A I, który na podstawie tego, co ja powiem do telefonu, interpretuje moje notatki. Jeżeli stwierdza, że są tam zadania do wykonania, to decyduje, dla kogo jest to zadanie, do kiedy ma być wykonane i sporządza jego opis i wysyła automatycznie do naszego systemu w C R M-ie. Jest to rozwiązanie, które nie musi działać na transkrypcji, może to być też rozwiązanie, które działa na podstawie przychodzących maili, na przykład na skrzynkę główną. Ten asystent po prostu potrzebuje dostać tekst do zinterpretowania. Jeżeli znajdzie w nich zadania do wykonania, to je po prostu przekaże do odpowiednich osób w zespole. No i mogę pokazać, jak to działa. Mam zadanie dla Moniki. Chciałbym, żeby wykonała nowe wideo na nasz fanpage na LinkedInie do przyszłej środy. I teraz nasz system zinterpretuje to jako zadanie do dodania w C R M-ie i je automatycznie doda. W pierwszej kolejności system otrzymuje informację, że zostało dodane nowe nagranie, pobiera sobie transkrypt tego nagrania, decyduje, czy mamy tutaj do czynienia ze zwykłą notatką, czy z właśnie zadaniami do wykonania. Właśnie rozpoznał, że to są zadania do wykonania, utworzył kopię tego nagrania u nas w wewnętrznym systemie, przesłał zapytanie do OpenAI, prosząc o właśnie interpretację tego, co zostało przesłane, żeby właśnie model językowy rozpoznał wszystkie zadania, rozpoznał, do kiedy mają zostać one wykonane i napisał dla nich jakby opis zadania. No i następnie system automatycznie na podstawie zwrotki z OpenAI rozsyła te zadania po naszym systemie i tutaj rozpoznał, że zadanie jest dla Moniki i je po prostu dodał. Jeżeli ktoś chciałby podobne rozwiązanie dla swojej firmy, czy to dla transkrypcji audio, czy dla przychodzących maili na skrzynkę główną, zapraszam, chętnie wdrożymy.